Siemano, siemano, z tej strony Lipek13, a dzisiaj mam dla was bardzo wielki news. Właśnie chcę zrobić najgrubszy odcinek na moim kanale, a właśnie odebrać ten calutki karnecik, jak tutaj właśnie go widzicie. Na razie mam tylko 16, ale dobiegnę do końca. Będziemy to mieć. Będę miał... U, już da się to tak dać. No spoko, fajnie, fajnie. I będę miał w końcu jakiś swój karnet zadymiarski plus pierwszy mój. I między innymi tu będziemy mieć odblokowanie zadymiarza, 11 tysięcy sztuk monet, 3500 punktów mocy, 1000 sztuk kredytów, więc będzie dużo odbierania. Bardzo dużo. Zestaw odznak, ikona gracza, spray, chromatyczne przebrania, tytuł. Oj, no to będzie balanga. Będzie wszystko do odebrania. Tylko a ja myślałam, że to jest 10 tutaj w tym. Ale dobrze, że nie. Bo tutaj ja mam tylko 1000 kredytów. I wczoraj trafiłem z legendarnego Stardropa arcywroga B i wbiłem na B 17. Będę na niej wbijał tą ikonę gracza, bo bardzo mi się podoba. I tak. Właśnie sobie odblokowałem Angelo. Tutaj mamy tego Angelo. Brakuje mi dalej 5 zadymiarzy. 72 na 77. I jak wiecie, to będzie najgrubszy odcinek na moim kanale. Że nie wspomnę jeszcze. Uuu, o nie. Jeszcze będzie, jeszcze może jutro będzie piosenka. Jutro albo pojutrze. Na pewno będzie piosenka. No może, no nie wiem, czy jutro lub pojutrze, ale chcę wrzucić tą piosenkę i proszę, wbijcie te 2,5 tysiąca subskrypcji na moim tym kanale. I dalej tak się zastanawiam, co by było, co gdyby było, gdyby YouTube mi przywrócił dawny kanał. Tam byście mogli sobie pooglądać różne rzeczy. O, stare moje filmiki z przed kilku tam nawet lat. Więc na pewno dużo, dużo rzeczy będzie. I to będzie chyba najgrubszy odcinek. Jak tak myślicie, to piszcie oczywiście w komentarzach, a my przechodzimy do gry. Jesteśmy już w grze. Mamy tutaj bardzo dużo trybów i jak dojdzie, to możemy w sumie też zagrać w rankingowe na odcinku albo w ucieczka z trofeum. Co to za poza linią? Co to za mapa?
A, to jest ta fajna, dobra, byśmy może mogli się zagrać. Wbijacie tutaj 50 łapek do góry, jeśli chcecie, żeby był live. I będziemy oczywiście wbijać na odcinku 27 pucharków. A na live'ie najbliższym 30 tysięcy o legendarnego Star Dropa. I tak samo będziemy tutaj od tego legendarnego na mityka będziemy zbierać. A mistrzowie to ja już nie wiem co. Co masz? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale to jest legendarny, to legendarny Star Drop. Mityczny to powinien być mityczny, diamentowy to diamentowy, złoty to złoty, srebrny to srebrny, brązowy to brązowy. Ale nie. Ale spokojnie, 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 spokojnie. Więc jak widzicie, to według mnie to może być najgrubszy odcinek na tym kanale. Więc wybieramy sobie Shelę. Shelę i we... Nie, ich tu nie ma. I właśnie do tej Shelly będą skin. Jeśli chcecie, żebym go kupił na live, no to. To musimy jutro opening zrobić, żeby dostać dużo gemów, dużo gemów, bardzo dużo. Bo on jest zarąbisty, bardzo chciałbym go mieć. Ale gemów nie kupuję. Nie, dzięki. Dobra. Więc ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam i nara!